Takie, takie medale już miały wręczone. Zostało nam jeszcze do wręczenia tych medali.
Spotkanie to było zorganizowane przez Urząd Stanu Cywilnego i jest to już tradycja, ponieważ takie spotkania odbywają się od pięciu lat. W tym roku zaproszenie wysłano do dwudziestu dwóch par. W restauracji Kaukaska spotkało się piętnaście par. Byli to państwo Monika i Henryk Kalina z Wolsztyna, Teresa i Henryk Jankowiak z Borku, Janina i Leon Fornalkiewicz z Adamowa, Urszula i Leon Lorenz z Wolsztyna, Jadwiga i Józef Weiss z Tłok, Jadwiga i Marian Zygalscy z Obry, Bronisława i Teofil Filipowscy z Wolsztyna, Kazimiera i Bronisław Olejniczak z Wolsztyna, Monika i Szczepan Kubaczyk z Wolsztyna, Kazimiera i Leon Lemańscy z Wolsztyna, Zenon i Edmund Kałke również z Wolsztyna, Maria i Tadeusz Szukalscy, Genowefa i Tadeusz Czubasiewicz, Leon i Irena Jastrząb z Karpicka oraz Helena i Czesław Skrzypczak również z Wolsztyna. W spotkaniu oprócz organizatorów, czyli pracowników Urzędu Stanu Cywilnego, wzięli udział również przedstawiciele władz. Burmistrz Jan Słomiński oprócz gratulacji stwierdził, że na dzisiejszy obraz naszego miasta mieli wpływ również tegoroczni jubilaci, a sam jubileusz oczczono oczywiście lampką szampana.